Czy wiesz, że oficjalnie w Polsce złoty nie jest naszym pieniądzem? Tak, ta stówa, te pięć złotych i nawet pojedynczy grosik nie jest w Polsce pieniądzem. Co więcej, w Polsce oficjalnie nie produkuje się pieniędzy ani w formie banknotów, ani w formie bilonu. I pewnie od razu pomyślisz sobie, co ty, gościu, w zasadzie gadasz. Przecież za te pieniądze, które są realne, można w Polsce kupić bułkę, samochód czy nawet dom. Nic jednak bardziej mylnego. Wszystko to, co potocznie w Polsce nazywamy pieniądzem, to nie jest pieniądz, ponieważ oficjalnie w przepisach prawa nie znajduje się nigdzie słowo pieniądz, a jedynie znak pieniężny. Więc zarówno to sto złotych, jak i te pięć złotych są tylko i wyłącznie znakami pieniężnymi, czyli prawnymi środkami płatniczymi na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Jak zatem powinno rozumieć się pieniądz, skoro to tak naprawdę nie są pieniądze? Otóż, żeby się tego dowiedzieć, trzeba sięgnąć do filozofii pieniądza. A ona mówi nam jasno coś naprawdę strasznego. Znaki pieniężne tak naprawdę nie są pieniądzem, a dopiero nim się stają, gdy zaczniemy w nie wierzyć. Dlatego dzisiaj w Stać Mnie porozmawiamy o tym, czy złoty jest dobrą walutą.
Każdego dnia w Polsce kupowanych jest pięć tysięcy aut. Dwie trzecie są używane. Jak w tym wszystkim nie wpakować się na minę? Zwłaszcza, że nie tylko stare auta mają ukrytą historię, ale coraz częściej nawet nowe auta salonu mogą mieć coś za uszami. Czy możemy coś z tym zrobić? Tu wchodzi CarVertical, cały na biało, a dokładnie na niebiesko. Na ich stronie wpisujesz numer V I N i masz raport na całą historię auta. Czy miało wypadki, cofnięty licznik, albo w ogóle nie powinno być na rynku, bo było złomowane albo kradzione. W raporcie masz wszystko łącznie ze zdjęciami, wycenami zniszczeń i to niemal z całej Europy, a nawet Stanów Zjednoczonych. A dla widzów Stać Mnie mamy specjalny kod promocyjny, z którym masz trzydzieści procent zniżki na raport. Bo Europejczycy nie po to wymyślili auta, by się stresować, ale po to, by dawały przyjemność z jazdy. Korzystając z naszego kodu wspierasz rozwój kanału, a wszystkie linki znajdziesz w opisie.
I tu okazuje się, że taki polski złoty, na przykład w formie banknotu stuzłotowego, możemy nazwać pieniądzem, ale muszą być spełnione pewne warunki. Z definicji pieniądz jest to dobro o najwyższej płynności na rynku, ponieważ można go, i co jest jego najważniejszą cechą, natychmiast zamienić i to bez strat na wartości na inne towary lub usługi. W tym wąskim zakresie takie banknoty jak sto złotych spełnia to założenie. Ale zdarzają się przecież wojny, klęski żywiołowe, a nawet brak prądu, czy też zwykła mroźna zima. I wówczas okazuje się, że taka konserwa, siekiera, kanister z benzyną czy worek węgla nagle staje się pieniądzem. Natomiast w tych okolicznościach nasze znaki pieniężne niestety stają się dobrem o ograniczonej płynności i nie są tak chętnie wymieniane na inne towary. Wówczas takie sto złotych staje się po prostu kartką papieru. Dlatego też mówi się o filozofii pieniądza, bo to tylko i wyłącznie okoliczności sprawiają, że coś staje się pieniądzem albo przestaje być pieniądzem. Kiedyś było to oczywiste, gdyż monety były zrobione z konkretnego metalu i to tylko one były uznawane za pieniądz, który miał swoje ważne cechy użytkowe.
O czym wspominaliśmy już w naszym odcinku na kanale Stać Mnie, gdzie mówiliśmy o srebrze. Wówczas to sam srebrny metal był pieniądzem, ponieważ nie trzeba było mieć monet z jakimś konkretnym napisem, a wystarczyło mieć coś zrobione ze srebra, na przykład bransoletkę czy sztabkę, które w Polsce i na wschodzie od Polski nazywano od jednostki wagi na przykład grzywnami. Na zachodzie Europy mieliśmy to samo, z tym, że tam popularniejszą jednostką masy był funt i od niego wzięła się nazwa waluty. W tamtych czasach miało to absolutnie sens, zwłaszcza że podstawową formą handlu był barter, czyli wymiana towaru za towar. A zatem ludzie nie traktowali srebra czy złota jako pieniądza, a tylko konkretną wagę wartościowego metalu w formie okrągłej monety. Dopiero końcem średniowiecza i początkiem nowożytności zauważono, że obrót towar za towar jest bezsensowny, ponieważ tworzy spore problemy. Na przykład, gdy ktoś ma jakiś towar, który jest szybko psujący się, nie jest w stanie go długo utrzymywać u siebie w magazynie. W związku z czym fajnie by było móc go zamienić na coś, co ma zdecydowanie dłuższą żywotność. I w tym zakresie pieniądz zrobiony ze srebra czy złota idealnie nadawał się jako nośnik wartości. Potem, ze względu na chęć rozwoju gospodarki, monety zaczęły zmieniać się na weksle lub nawet banknoty, czyli jak sama nazwa wskazuje, banknote, dokumenty potwierdzające, że coś jest w bankowym skarbcu lub że bank coś gwarantuje. Wtedy okazało się, że nie ma sensu handlować samymi monetami jako zastępstwem towaru, a wystarczy przekazywać pomiędzy sobą zobowiązania względem banku, czy to prywatnego, czy państwowego, który wszystko zliczy i pozwoli w ten sposób szczelnie zabezpieczyć system finansowy. Tylko oczywiście był jeden problem. Taki system opiera się na najdroższym towarze na rynku, konkretnie na zaufaniu.
Rzetelne umie słowo, droższe pieniędzy.
Bez zaufania w to, co jest podstawą zobowiązania, nie byłoby bowiem wymiany banknotów. Bo jak ktoś nie wierzy w to, że dostanie swoje pieniądze, to dlaczego ma robić w ogóle z nami biznes? Gdyby więc nie zaufanie, to mielibyśmy totalny problem z prowadzeniem biznesu i trzeba by wrócić do przysłowiowego średniowiecza i posługiwania się srebrem oraz złotem w codziennym biznesie. To natomiast ze względu na kilka problemów jest absolutnie głupim pomysłem. Po pierwsze, srebro i złoto, chociaż brzmi dobrze, nie nadaje się do dzisiejszego świata, bo nie spełnia kilku cech, które mają współczesne pieniądze. Pierwsza z nich to oczywiście trwałość. Ze srebrem i złotem w formie monet czy sztabek jest ten problem, że im lepiej utrzymana moneta, tym jej cena jest wyższa. Zatem trzeba zwracać uwagę na to, żeby w codziennym użytkowaniu nie doszło do porysowania czy też przetarcia takiej monety. Natomiast monety i banknoty współczesne można miąć i rysować ile tylko dusza zapragnie. Ponieważ jeżeli bardzo je zepsujemy, to zgodnie z zasadami Narodowego Banku Polskiego możemy wymienić je na nowe egzemplarze. Na przykład jeżeli mamy banknot zachowany w co najmniej siedemdziesięciu pięciu procentach powierzchni w jednym fragmencie, wymienimy go na sto procent nominału. Natomiast jeżeli mamy banknot, który jest zachowany w przedziale od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu procent powierzchni, W jednym fragmencie wymienimy go na pięćdziesiąt procent wartości nominału. Konkretnie nowoczesny pieniądz powinien być przede wszystkim jednorodny oraz podzielny. Czyli dobrze by było, żeby jedna pięciozłotowa moneta nie różniła się od drugiej pięciozłotowej monety, zarówno wartością, jak i cechami szczególnymi. Oraz żeby można było taką monetę zamienić na mniejsze monety pod kątem nominału lub na większe nominałowo banknoty, co ułatwi obieg pieniądza w gospodarce. Niebagatelna jest też waga, bo gdybyśmy chcieli kupić samochód za srebrne monety zamiast za papierowe banknoty, to do salonu samochodowego zamiast za gotówką musielibyśmy przyjechać taczkami. Ważne jest też, żeby pieniądz był rozpoznawalny, a przez to nie budził wątpliwości w handlującym, że coś jest z nim nie tak. A zatem tutaj ważny jest marketing i kwestia ograniczonej liczby podstawowych wzorów monet i banknotów. Natomiast jeżeli istnieją jakieś wyjątki od reguły, to powinno być ich bardzo niewiele. Mam tu oczywiście na myśli banknoty i monety okolicznościowe. Bezpieczeństwo konkretnego znaku pieniężnego to już zaś strefa ochrony policyjnej, gdzie aktywnie nie można dopuszczać do podrabiania waluty. Tu złoty polski ma się czym pochwalić, bo jeżeli chodzi o fałszywki, to wskaźnik liczby ujawnionych falsyfikatów na milion autentycznych znaków pieniężnych, jeżeli chodzi o złotego polskiego, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniósł zaledwie jeden przecinek zero sześć sztuki. Jest to jeden z najlepszych wskaźników w Europie, gdzie dla porównania w strefie euro na milion autentycznych banknotów znajdziemy aż osiemnaście podróbek, a w Szwecji, która ma swoją własną walutę, znajdziemy aż trzynaście podróbek na milion autentycznych banknotów. To natomiast jest nic w porównaniu z tym, co działo się w czasach, kiedy mieliśmy system waluty srebrnej.
No niestety w zeszłym roku Jacka zdiagnozowali białaczkę.
Nie no, żartujesz.
Co ty gadasz?
Słuchajcie, to jest jeszcze nic! Mój szwagier miał żółtaczkę!
Na przykład w Anglii okazało się, że aż dwadzieścia procent monet srebrnych, które były w obiegu w tym kraju, były kiedyś podrabiane. Współcześnie ten problem jest nieco mniejszy, ale jednak występuje, co pokazują dane ze Stanów Zjednoczonych, gdzie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku United States Mint, czyli mennica państwowa Stanów Zjednoczonych, prowadzi badania wśród sprzedawców srebrnych i złotych monet na temat tego, jak często zdarzało im się spotkać z podróbkami. W badaniach tych wyszło, że aż czterdzieści trzy procent ankietowanych sprzedawców monet w U S A zgłosiło do organów ścigania chociaż raz klienta, który próbował sprzedać im podrobioną srebrną monetę. Podobnie było ze złotem, gdzie czterdzieści jeden procent ankietowanych zgłosiło, że miało kiedyś klienta, który próbował sprzedać im fałszywą złotą monetę. Im większa liczba oraz zakres zabezpieczeń na banknocie, tym trudniejszy jest on do podrobienia, co powoduje, że żeby zacząć drukować lewe pieniądze, trzeba sporo zainwestować. To powoduje, że zdecydowanie taniej jest zabrać się za podrabianie złotych i srebrnych monet w porównaniu do banknotów. Co więcej, liczba i częstotliwość kontroli banknotów obiegowych, które przecież krążą po gospodarce, powoduje, że jeżeli ktoś spróbuje się zabrać za podrabianie banknotów, dość szybko zostanie złapany. W przypadku naszej waluty jest to szczególnie fajne, ponieważ mamy tylko i wyłącznie jedno miejsce na świecie, gdzie ta waluta jest oficjalnie używana w dużej ilości. A to powoduje, że polskie służby w porównaniu do tych ze strefy euro czy U S A działają samodzielnie i nie potrzebują koordynować działań, co zawsze jest jakimś wyzwaniem.
Żołnierz, szybciej, właśnie tam!
Po prostu boję się ciemności, ja nie wejdę.
Ile masz? Dwa lata czy pięć?
Natomiast samym szczytem ochrony jest oczywiście technika drukarska, która jest naprawdę kosmiczna. Przykładem jest tu banknot pięćset złotowy, aż dwanaście różnych zabezpieczeń. Od znaków wodnych przez nitki zabezpieczające, farby zmienne optycznie, farby opalizujące, efekty kątowe na druku, mikrodruki z napisami i mikrodruki z grafikami, druk uzupełniający się po obu stronach banknotu oraz zabezpieczenia, które są tylko i wyłącznie widoczne w ultrafiolecie oraz podczerwieni. Więc w tym sensie nasze znaki pieniężne są bardziej bezpieczne w porównaniu do monet srebrnych czy też złotych, które kiedyś były w obiegu. To pokazuje, że dla codziennego użytku lepiej jest mieć walutę tak zwaną fiducjarną, czyli opartą o zaufanie, ponieważ jej podrobienie jest znacznie mniej prawdopodobne w stosunku do waluty srebrnej czy też waluty złotej. Natomiast problemem współczesnego pieniądza nie są do końca kwestie podrabiania, ponieważ czy tego chcemy czy nie, gotówka znika z naszych ulic. Na ten przykład, jeżeli chodzi o codzienne transakcje, na przykład w sklepie, okazuje się, że tylko trzydzieści osiem procent transakcji odbywa się z wykorzystaniem gotówki. A jeżeli już dochodzi do płatności, to zazwyczaj jest to tylko dwadzieścia sześć i pół procent wartości płatności, które są dokonywane w punktach handlowo-usługowych. Ruch w bankomatach też nie jest już jakiś olbrzymi, ponieważ w ostatnich latach średnio Polak wypłacał w ciągu roku osiemset dwadzieścia dziewięć złotych na jedną wizytę w bankomacie. Wszystkich banknotów i monet mamy zaś w obiegu czterysta trzynaście miliardów. Konkretnie ciekawe jest to, co zawodowcy nazywają agregatami pieniężnymi, które nazywamy symbolami M zero, M jeden, M dwa i M trzy. Jeżeli chodzi o M zero, to po prostu gotówka w bilonie i banknotach. M jeden to gotówka plus depozyty w bankach, które kiedyś były gotówką, a teraz dzięki systemowi bankowemu po prostu są cyferkami na naszym koncie. Z ich porównania wiemy, że jak jeszcze dwadzieścia pięć lat temu gotówka stanowiła trzydzieści pięć procent agregatu M jeden, to obecnie stanowi ona tylko dwadzieścia dwa procent, a gdyby nie COVID i wojna, byłoby pewnie poniżej dwudziestu procent. W skrócie oznacza to, że Polacy mają dużo większe zaufanie, które stale rośnie, do cyferek na koncie, a nie do pieniądza trzymanego w skarpecie. To zaś powoduje, że z czasem może się okazać, że liczby na tyle mocno spadną, że znajdzie się ktoś, kto powie, że gotówka wcale nam nie jest potrzebna i powinniśmy ją zastąpić pieniądzem cyfrowym banku centralnego, w skrócie C B D C. Tu należy jasno sobie powiedzieć, że nie ma rozwiązań idealnych i każda z tych form pieniądza nie jest czarno-biała, bo w zależności od sytuacji, którą można spotkać na rynku, możemy przechodzić pomiędzy jednym rodzajem pieniądza, a wchodzić w drugi rodzaj pieniądza. Najlepszy będzie tu przykład ze świata motoryzacji, gdzie mamy wyścig na jeden kilometr po prostej, wyasfaltowanej drodze, a w wyścigu startuje Ursus C trzysta sześćdziesiąt i bolid Formuły jeden. W takich okolicznościach pierwszy, owszem, przetrwa wszystko, przejedzie po byle czym, I to bez jednego koła, bez chłodzenia i połowy silnika. Ale nigdy nie wygra na płaskiej, utwardzonej powierzchni z bolidem Formuły jeden. Tak samo jest w kwestii wyboru odpowiedniego rodzaju pieniądza na konkretne czasy. Bo jeżeli w dobrych czasach będziemy się trzymać tylko i wyłącznie waluty złotej albo srebrnej, okaże się, że prawdopodobnie na tym stracimy. A jeżeli w złych czasach nie zainwestujemy w srebro i złoto, to też okaże się, że stracimy. W związku z czym tym trzeba płynnie zarządzać. Gospodarka światowa przez większość czasu nie jest bowiem w kryzysie, tylko normalnie się rozwija. W takich okolicznościach nikt przy zdrowych zmysłach nie będzie ryzykował przesiadania się na stary system, takim jak było srebro czy złoto, ponieważ owszem, dawało ono bezpieczeństwo, ale było straszliwie powolne, ponieważ gospodarka przede wszystkim musi iść do przodu, bo jak nie, to nawet złoto i srebro na dłuższą metę nie jest nas w stanie uratować. Zwłaszcza jeżeli chcemy wyjść z takiego kryzysu, ponieważ okazuje się, że im bardziej używamy współczesnego pieniądza, to kryzysy tak, wybuchają częściej, ale też częściej udaje nam się z nich szybko wychodzić. Natomiast w międzyczasie gospodarka światowa pędzi z niespotykaną prędkością. Ale taka fantastyczna cecha gospodarki niestety ma swoją cenę. Mianowicie we wszystkich krajach, które opierają swoje finanse na pieniądzu fiducjarnym, czyli tym, w którym musimy zaufać, że jest on prawdziwy, wszystko musi być oparte o siłę waluty. A siłą waluty jest przede wszystkim gospodarka, która oczywiście pracuje. To zaś powoduje, że waluta musi być stabilna oraz zakładać bardzo dobry stosunek cenowy naszej waluty do innych walut zagranicznych, z którymi prowadzimy handel. W przypadku Polski zależy nam przede wszystkim na tym, żeby zachować bardzo dobry stosunek ceny złotego do dolara i euro, gdzie zależeć nam powinno na tym, żeby maksymalnie mieć niską cenę dolara, gdyż w takich okolicznościach uda nam się kupić tanią ropę i inne paliwa, a za nie przecież płacimy ciężkie miliardy dolarów. A jeżeli chodzi o euro, to zależy nam na możliwie wysokiej wartości euro, bo kraje strefy euro są głównymi odbiorcami naszych towarów, w związku z czym nasz eksport, sprzedając do tych krajów, będzie wtedy zyskiwał najwięcej. W tym zakresie system waluty fiducjarnej, a w przyszłości wspartej C B D C, powinien być naszą bazą, a nie strasznym wytworem współczesnego świata. Pamiętać bowiem trzeba, że system waluty złotej miał swoje za uszami i nie był wcale tak dobry dla wolności, jak na przykład niektóre systemy waluty fiducjarnej spotykane obecnie. Mam tu na myśli słynne rozporządzenie wykonawcze prezydenta Stanów Zjednoczonych o numerze sześć jeden zero dwa,
Execute Order sixty-six.
które narzucało na obywateli Stanów Zjednoczonych zakaz posiadania złota powyżej stu dolarów w złotych monetach. A kto złamał taki zakaz, mógł być narażony na grzywnę nawet dziesięciu tysięcy ówczesnych dolarów i zostać skazany nawet na dziesięć lat pozbawienia wolności. A przecież nikt nie jest w stanie nam zapewnić, że w przyszłości taka sytuacja po raz kolejny się nie powtórzy. Poza tym wszyscy prepersi finansowi, w tym ci przygotowani na apokalipsę zombie, będą nas przekonywać, że nie ma nic lepszego niż waluta srebrna i złota. To nie jest do końca prawda, ponieważ wiele osób we współczesnym świecie nigdy nawet nie miało w ręce ani jednej uncji srebra, ani jednej uncji złota, w związku z czym nie do końca wie, ile one powinny mieć wartości. A jak już będzie apokalipsa zombie, to zakładam, że nie będzie wtedy dostępu do internetu, żeby można było sobie sprawdzić, ile tak naprawdę kosztuje uncja srebra albo uncja złota na rynku. A zatem handel taką walutą może mieć relatywnie słaby efekt. Natomiast dla równowagi można podać bardzo sensowny kontrargument dla sprzeciwu w kwestii mocnego wprowadzenia C B D C. Argument ten jest być może troszeczkę szalony, ale według mnie C B D C może zabić naszą najważniejszą część gospodarki, czyli szarą strefę. W tym zakresie państwu polskiemu powinno zależeć na obronie szarej strefy, ponieważ jest względem tego kilka sensownych argumentów. Otóż szara strefa nie poddaje się działaniom korporacji, które mimo wszystko są łatwo kontrolowalne. Natomiast zjawisko szarej strefy dotyczy małego i średniego biznesu, a ten z zasady nie jest chętny do wyprowadzki za granicę, tak jak robią to wielkie korporacje, a pieniądze, które zarobi w kraju, zazwyczaj również wydaje w kraju. W tym sensie szara strefa jest dość stabilną częścią gospodarki, którą warto mieć, pod warunkiem, że jej obsługa, na przykład przez ucieczkę składek medycznych czy emerytalnych, jest tańsza niż gdyby była prawidłowo opodatkowana. W tym zakresie szacuje się, że mamy aż osiemnaście i pół procent gospodarki, która działa w szarej strefie, z czego poza oficjalnymi wyliczeniami P K B mamy dziewięć przecinek dwa procent. Stawiając zaś na ochronę tej części gospodarki, budujemy mocne połączenia w nowoczesnym systemie pieniężnym, co powoduje, że polska waluta w razie kryzysu uznawana jest za jedną z najlepszych na świecie, ponieważ w kategorii inflacji, wahania kursu i ratingu jest na ósmym miejscu wśród dużych krajów O E C D. A obrót gotówkowy w Polsce jest cały czas dostępny i można swobodnie przechodzić pomiędzy jednym a drugim rodzajem pieniądza. Dzięki temu można polegać na polskim złotym jako na bardzo elastycznej walucie. Dziękujemy też naszemu mecenasowi Bartłomiejowi Postkowi za wspieranie naszego kanału. A jeżeli ty chciałbyś zostać mecenasem naszego kanału, możesz wesprzeć nas na platformie Patronite. A co ty sądzisz na temat siły polskiej waluty? Napisz oczywiście w komentarzu. A jeżeli nie jesteś naszym stałym widzem, to zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie pominąć kolejnych odcinków, które jak zwykle w sobotę o dziesiątej.